Ja myślę, że to była kropla, która jakby przechyliła tą szalę goryczy. Dużo pretensji mieli członkowie już przedtem do prezydenta, a to było rzeczywiście już takim powodem, że powiedzieli basta. Po prostu ja myślę, że prezydent um, chce się wykreować na, na męczennika y, swojego pomysłu. O, że on jest taki rzutki, chciałby silne Opole i wszyscy są niedobrzy i za to on tyle tam, prawda, otrzymuje po głowie. Natomiast nie chce do niego dotrzeć przekaz, że aglomeracja opolska to jest ciało kolegialne. To nie jest prezydent, który tym rządzi jednoosobowo i o czym zdecyduje, tak będzie. I to nie są też tylko te gminy, które postanowił rozebrać, o, bo nas jest piątka, o tym, żeby go usunąć ze stanowiska przewodniczącego, postanowiło dwudziestu członków aglomeracji. Nas jest dwudziestu jeden właśnie z prezydentem. Musimy wszyscy mieć świadomość, że miejsce Opola jest jak najbardziej w aglomeracji, bo bez Opola rzeczywiście nie byłoby aglomeracji. Natomiast aglomeracja jest też stowarzyszeniem o dobrowolnym a, i, e, i zarządzanym kolegialnie przez zarząd. A, I to nie może być tak, że interes Opola jest ponad interesem gmin. A my wszyscy w aglomeracji jesteśmy równi. I chcieliśmy tylko do takiej sytuacji doprowadzić. A wczorajsza próba porozumienia zmierzała do tego, że chcieliśmy dać jakby gwarantowane miejsce w zarządzie miastu Opole. Bo w przeciwieństwie do innych członków zarządu, to my musimy się poddać wyborowi wszystkich, przez wszystkich członków aglomeracji. A Opole miałoby już ten komfort, że w zarządzie jest na pewno, nawet z możliwością bycia przewodniczącym tegoż, tylko że wtedy trzeba byłoby się ubiegać o y, przychylne głosy pozostałych członków. Tak jak my musimy zabiegać o to w tej chwili, chcąc być wybranym, musieliśmy przekonać do tego, bo było naprawdę więcej kandydatów. A kto z nas ma być tym wybranym? Czyli to jest właśnie kolegialność. I kolegialność to jest też przekazywanie opinii pozostałych członków, a nie tylko we własnym imieniu. Ja zawsze powtarzam, że jak ja informuję media o sytuacji, która jest w aglomeracji, to nie mówię tego jako Róża Malik, tylko dlatego, że przekazuję opinię bądź zarządu, tak jak wczoraj, bądź wolę członków pozostałych aglomeracji, którzy uważają, że jeżeli mnie wybrali, to ja powinnam reprezentować również ich interesy.
I um, wczorajszy atak pana prezydenta w stronę mojej osoby, że ja na pewno sobie tutaj zamarzyłam być przewodniczącym aglomeracji, no to już był personalny. Ja mówiłam w imieniu innych członków i tutaj oświadczam, że nigdy nie zamierzałam ubiegać się o przewodnictwo w aglomeracji, ani nie zamierzam tego robić w przyszłości. Ja po prostu przekazałam to, co sądzą na temat tej sytuacji pozostali członkowie. Zasięgnęliśmy też opinii prawnych, również przesłał swoje stanowisko pan marszałek i członkowie zarządu, którzy mówią, że taka sytuacja jak najbardziej jest możliwa. Taka sytuacja zaistniała w województwie podkarpackim, zaistniała w województwie śląskim. Wcale tak nie musi być, że prezydent tego miasta wojewódzkiego jest również przewodniczącym aglomeracji. I aglomeracja może świetnie funkcjonować. Przecież o to chodzi, żeby miała dobrego dyrektora biura, żeby ten dyrektor biura pracował, stworzył sobie dobrą załogę. Przecież my jako instytucja pośrednicząca przygotowaliśmy wszystkie wskaźniki, wynegocjowaliśmy już z zarządem województwa warunki uczestnictwa w naborach, określiliśmy terminarz, biuro funkcjonuje. I, i to chcieliśmy przekazać, że biuro funkcjonuje dlatego, że taka wola jest wszystkich członków aglomeracji. I ono nie będzie lepiej funkcjonowało ani gorzej z tytułu zasiadania na stołku przewodniczącego osoby A bądź osoby B. Prezydent uważa, że jemu się to należy. Forma komunikowania, prawda, z pozostałymi członkami aglomeracji też powoduje wiele wzburzenia. No przecież wszyscy wiemy, że um, prezydent, który tak namiętnie używa mediów społecznościowych, napisał w przypływie, nie wiem, emocji o, na temat swoich kolegów z aglomeracji, że jesteśmy grupą cwaniaczków. To co prawda zniknęło na drugi dzień, bo ktoś go uświadomił. Niemniej jednak, no, proszę powiedzieć, jak się czuje ciało kolegialne, gdzie jest Król Słońce i, i, i reszta cwaniaczków.